Hello, Skipper. Hello, Navigator. Half a minute to go.
Cześć moi drodzy, witajcie z tej strony ponownie Bomber. Jako że ostatnio musiałem niestety zmienić mój dywizjon, pomyślałem sobie, że zrobimy sobie dzisiaj materiał poradnikowy, o co chodzi z tymi całymi dywizjonami. Ja niestety musiałem zmienić swój dywizjon z tego względu, iż mój poprzedni był już praktycznie wymarły, zdobywaliśmy bardzo niewiele punktów, a co za tym idzie, ja również zdobywałem minimalną ilość, pomimo tego, że byłem bardzo aktywnym graczem. Ale okej, przejdźmy teraz do tego, jak dostać się do jakiegoś dywizjonu i gdzie w ogóle te dywizjony w grze są. Dywizjony znajdziecie w karcie Społeczność i tutaj pod zakładką Dywizjony wskoczycie do wyszukiwarki dywizjonów. Od razu na początek polecam odznaczyć sobie te trzy ptaszki, okienka, tak aby mieć pogląd na wszystkie możliwe dywizjony w całej grze. Gdy już to zrobiliście, możemy przejść do omówienia tego, co właśnie widzicie. Pierwsze, co powinno Was zainteresować, to jest to, czy możecie do jakiegoś dywizjonu przystąpić, czy nie. O tym, czy możecie przystąpić, świadczy zielony ptaszek, mówi, że tak, spełniacie wymagania tego dywizjonu, i czerwony krzyżyk, który jasno mówi Wam, że niestety wymagań jeszcze nie spełniliście. Wymagania są różne, przede wszystkim zazwyczaj są to odblokowanie jakiejś ery, ilość bitew i tego typu rzeczy. Jak sobie najedziecie, to zobaczycie dokładnie, jakie wymagania są. Kolejną rzeczą, która powinna Was zainteresować, to aktywność danego dywizjonu. Aktywność tą możecie zobaczyć pod postacią ilości punktów. Tutaj pierwszy z góry ma 430 tysięcy punktów aktywności. A co za tym idzie? Wszyscy jego członkowie bardzo mocno pracują, czyli dużo grają i zdobywają dużo punktów, dzięki czemu cały dywizjon odnosi bardzo duże korzyści z tego. Za przykład niech nam tutaj posłuży mój poprzedni dywizjon, który niestety nie był aktywny i my zdobywaliśmy powiedzmy od 60 do 80 tysięcy punktów, co niestety nie jest jakimś wybitnym wynikiem. I jeżeli jeszcze doliczymy do tego to, że ja byłem maksymalnie aktywny, czyli na razie tylko ogólnie, zdobywałem maksymalną ilość punktów aktywności w danym terminie, to w tym momencie co kilka dni otrzymywałem pulę punktów wynikającą z aktywności całego dywizjonu i mojej aktywności. Tutaj niestety ta punktacja była dla mnie bardzo niekorzystna, bo zdobywałem od 5 do 6 tysięcy przy bardzo dużej mojej aktywności i mizernej aktywności dywizjonu. Gdy tylko zmieniłem sobie dywizjon na taki, który jest bardzo aktywny i do tego doliczymy jeszcze moją aktywność, która również była maksymalna, to teraz nagle punktacja, którą otrzymuję w celu badania maszyn dywizjonowych, skoczyła z 5-6 tysięcy do maksymalnej, czyli 20 tysięcy punktów. Więc tak jak widzicie, aktywność dywizjonu jest bardzo ważna. Pamiętajcie tylko, że ona idzie we współ z waszą aktywnością. Jeżeli wy jesteście aktywni i cały dywizjon jest aktywny, to zdobywacie maksymalną nagrodę. Jeżeli jesteście mało aktywni i wasz dywizjon jeszcze jest mało aktywny, to zdobywacie bardzo mało punktów. No dobra, ale teraz przejdźmy do tego, jak dostać się do jakiegoś dywizjonu. Pierwsza kwestia to jeżeli tylko już znaleźliście taki, który was interesuje, ma on wymagania, które wy spełniacie, no i oczywiście ma wolne miejsca, to możecie aplikować. Klikacie dwukrotnie na dany dywizjon w wyszukiwarce, no i wchodzicie do okna dialogowego całego dywizjonu. Tutaj widzicie, z jakich członków dokładnie dywizjon się składa. Na dole po lewej stronie jest klawisz, który mówi, jest przycisk, który mówi o aplikacji do dywizjonu. Jeżeli go klikniecie, to wasza aplikacja zostanie wysłana do dowodzących tego dywizjonu i później po jakiejś tam wstępnej rozmowie, często oni piszą na przykład hej, opisz coś tam o sobie, jak często grasz, ile masz lat, tego typu rzeczy. Zostaniecie prawdopodobnie wpisani do tego dywizjonu. Gdy tylko zostaniecie zaakceptowani jako członek już dywizjonu, przed waszym nickiem pojawi się jakiś tam skrót tego dywizjonu, także będziecie mieli kilka jakichś tam literek, znaczków o przynależności do dywizjonu. No i oczywiście pojawi się okno dialogowe, w którym będziecie musieli wybrać swój pierwszy pojazd za punkty dywizjonowe, czyli pojazd dywizjonowy. I są to bardzo fajne pojazdy, są to unikalne pojazdy. Często możemy tutaj zdobywać takie pojazdy, których nie zobaczycie nigdzie indziej w grze. Przykładowo możecie zdobyć tutaj na przykład Leoparda 2 PL, czyli naszą konstrukcję opracowaną modernizację Leoparda 2A4 i muszę przyznać, że jest to wyśmienita maszyna, także warta uwagi.
Od czego zależy, czy będziecie szybko zdobywać te maszyny, czy nie? Tak jak już powiedziałem, od tego, czy będziecie aktywni w grze, czy nie. Od tego, czy wasz dywizjon będzie aktywny, czy nie. Jeżeli będziecie aktywni, a to oznacza, że w przeciągu 3 dni zdobędziecie maksymalną ilość punktów, ta maksymalna ilość to 360 punktów, to znaczy, że zdobędziecie maksymalną nagrodę, która jest przewidziana w tym cyklu. No i oczywiście tutaj musi być wzięta pod uwagę jeszcze aktywność całego dywizjonu, bo jeżeli dywizjon nie będzie aktywny, no to wy dostaniecie małą nagrodę, a jeżeli dywizjon będzie bardzo aktywny, to zdobędziecie maksymalną nagrodę, czyli 20 tysięcy punktów. I to by było tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o takie podstawowe informacje na temat dywizjonów. Oczywiście jest jeszcze tutaj wiele niuansów, takich, które na pewno pojawią się z czasem, ale myślę, że one nie są dla Was na tyle istotne w tej chwili, jak to, jak przystąpić tak naprawdę do tego dywizjonu i zacząć badać swoje pierwsze maszyny. Z takich pozostałych informacji, o których należy jeszcze wspomnieć, to dywizjony dają nam również możliwość brania udziału w różnych rodzajów konkursach i wydarzeniach, które pojawiają się co jakiś czas w War Thunderze i tutaj całe dywizjony mogą brać udział właśnie w tych turniejach. Także to jest jeszcze jedna taka informacja. Pamiętajcie, że każdy dywizjon posiada swojego przywódcę, różnego rodzaju oficerów, więc ci bardziej zaangażowani mogą zostać później promowani, tak aby być pewnego rodzaju gdzieś taką wizytówką tego dywizjonu. Często dywizjony mają swoje strony, więc takie bardziej znane możecie również śledzić dzięki różnego rodzaju kartom społecznościowym, gdzieś na Facebooku, bądź też na innych portalach. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe informacje o dywizjonach. Jeżeli uważacie, że o czymś zapomniałem, co również należy wspomnieć, sekcja komentarzy jest wasza. Z góry dziękuję za wszystkie komentarze. No i co? Trzymajcie się. Cześć!